Dzień dobry. Jak widać, pogoda dziś nieco bardziej barowa. Porównując z wczorajszym wieczorem, no to naprawdę jest różnica, ale wiedzieliśmy o tym, bo w prognozach to było dość jasno pokazywane, że może padać cały dzień, może padać nawet jutro. Więc mimo tego, że w Polsce teraz, jak sprawdzaliśmy, w okolicach Wrocławia jest około dwudziestu siedmiu stopni, słońce, pełna, pełna lampa, że tak powiem, no to tutaj jest jak jest. Ale byliśmy tego świadomi, wybierając takie kraje na wyjazd wakacyjny, bowiem no, Skandynawia ma to do siebie, że może być trzydzieści stopni przez tydzień, a przez kolejny tydzień po prostu padać deszcz, szaro, buro i ponuro w środku lata. Wiem, kiedyś doświadczyłem tego w Norwegii, było podobnie, więc yy, jest to dla nas rzecz jak najbardziej oczywista. Dziś pokażemy was, Wam, jak spędzamy taki dzień yy, w podróży, jak się staramy wykorzystać dzień gorszej pogody, co robić, czego byłoby nam szkoda robić. O, komarów jest od groma. Co robić, czego byłoby nam szkoda robić w piękny, słoneczny dzień. A to po prostu zrobić trzeba, albo czasami warto zwolnić, uspokoić się, żeby później nabrać sił do czegoś, czegoś większego. Jusek wrócił z, ze spaceru z pancią. Jest właśnie śniadanko. Teraz mówi: panie, co robimy? Ja mówię: Jusku, uspokój się, odpocznij i idziemy my zjeść śniadanko. Puste. Zobaczmy, czy Gajus zjadł wszystko. Tak, Micha pusta. To już mm, poranny rozgarbiasz, parasol, który się w tej chwili służy nam jako schowek dla butów. O, na przykład, aby buty się miały dobrze. A tutaj e, spirala, która służy do tego, aby komary możliwie w najmniejszej ilości wlatywały do środka, no bo to, że będą wlatywać, to jasne, aczkolwiek chcemy, żeby ta ilość była możliwie najmniejsza.
A teraz siadam do czegoś, co zajmuje mi stanowczo dużo czasu i za dużo czasu, a mianowicie nakręcanie vlogów, które potem widzicie w postaci filmów na YouTubie. Średnio taki film nagrywam w zależności od jego długości. Jakbym zliczył robocze godziny, to jest około dziesięciu, czasem więcej. <clears throat> Z reguły są to godziny po e, całym dniu, czyli wieczorem siedzę gdzieś tam od dwudziestej pierwszej, dwudziestej do dwunastej, pierwszej w nocy. Oczywiście z przerwami, nie to ciągiem. No dlatego one się ukazują raz w tygodniu, raz na pięć dni. Chciałbym, żeby się ukazywały częściej, co trzy cztery dni, natomiast no jeszcze nie umiem na tyle, żeby to robić sprawniej. Może się kiedyś nauczę i do tego dążę, bo na razie zajmuje mi to strasznie dużo czasu, więc korzystając z takiej pogody, jaka jest dzisiaj za oknem, no to mm, dziś właśnie to sobie zrobimy w ciągu dnia. Ania idzie do swojego pokoju.
Bye.
Godzina piętnasta, niezmiennie pada. Czasami mniej, ale zobaczcie, tam sobie ludzie palą ogień w chatce. A Gajusek? A właśnie przyszedł ze spaceru. Tak, Gajusku, bo pada. Chodź tu. Także Gajusek przyszedł, cieszy się, ogon nerda. Był, połaził po krzokach. Gdzie się przywitać, co pancia robi. Zobaczcie, ogon nerda. Czas na obiad. Ania robi co można na gazie w domu, a ja idę kiełbaski na ognisku przygotować z Gajusem. Idziemy, Gajus? Chodź. Wróciłem z kiełbasek, niestety nie nagrałem tego, jak e, się ładnie piekły, no bo dwójka też Niemców, para Niemców było, którzy też są w podróży przez rok czasu, więc zobaczcie efekt końcowy. Moje kiełbasy, a reszta mojej małżonki. Także.
Nie.
Nie?
Ja bym powiedziała powiedzieć, że nawet w pochmurny dzień można wyczarować takie ładne jedzenie, tak?
Tak, tak.
Nie przeszkodzi, żeby się bawić.
Dokładnie tak, także smacznego. I tak, dzień prawie minął, jest w tej chwili godzina dwudziesta. Yy, czyli jak widzieliście, śniadanko, praca, potem obiad. Popracowaliśmy, trochę pomontowałem film. Jeszcze całego nie zrobiłem, aczkolwiek dużo zrobiłem. Trochę posiedzieliśmy z towarzystwem przy ognisku, robiąc sobie kiełbaskę w domku. Za chwilę może pójdziemy jeszcze raz sobie zrobić sami ogień w, w kominku. Ogrzejemy się, pogadamy, pomyślimy co jutro. Idziemy do naszej chatki zrobić ogień i się rozgrzać.
Ogień się powoli rozpala. Widzicie, drewienko jest naszykowane tutaj. Suszymy płachtę po Gajusie, bo Gajus sobie dzisiaj na niej polegiwał, jak przychodził z zewnątrz do auta, więc jest trochę mokra. Drewienkę trochę nanosiliśmy też sami i porąbaliśmy, co by nie być takimi tylko pasożytami. Gajus sobie upatrzył lokalizację tu. Kolejny dzień, już półtora dnia za nami. Chwilę temu jeszcze soczyście padało. Poranek obudził nas szarobury i ponury. W tej chwili mamy godzinę pół do dwunastej, właśnie przestaje padać, słonko wyszło, więc i humory się poprawiają, jest pięknie. Nasz kamp, który widzieliście z perspektywy szaroburej w ostatnim czasie, w końcu nabrał światła. Jest pięknie, kolorowo, jest przyjemnie, wszyscy się cieszą radością i życiem. My jesteśmy w tej chwili yy, tu. Auto mamy gdzieś tu, tu jest kibelek i tu pójdzie teraz wzdłuż. I tu jest sauna nad jeziorem. Zobaczymy. Dotarliśmy do Patviuso National Park, czy jakoś tak. <clears throat> Park jest Królestwem Niedźwiedzia. Znajduje się przy wschodniej granicy Finlandii w Karelii Północnej. Faktycznie jak tu jechaliśmy, to przez trzy dychy, trzydzieści kilometrów zero ruchu samochodowego, same gęste lasy, takie gęste, gęste. No, pogoda się taka zrobiła, jaka się zrobiła. I już myślałem, że po prostu raczej tu nie zostaniemy, bo, no bo pewnie ludzi nie ma. Bo po drodze faktycznie nie było, ale jak dojechaliśmy na miejsce, trochę aut się jednak okazało, że jest. Są ludzie, którzy są z namiotami porozbijani. Dwa, trzy namioty widzieliśmy. E, Jakieś osobówki dojechały, które też gdzieś idą na szlak, więc widać mimo tak odległego szlaku, e, to ludzi tutaj czasami trochę jest. Ale zmierzam do tego, że jednym z naszych marzeń pobytu w Finlandii było <clears throat> skorzystanie z sauny, ale nie takiej sauny elektrycznej, bo taką to my mamy, gdzieś tam korzystamy na co dzień w Polsce. E, chcieliśmy bardzo skorzystać z sauny opalanej drewnem, gdzieś najlepiej przy jeziorze. Wiecie, jak się ogląda w filmach czy w jakichś tam innych historiach, <clears throat> że wychodzisz z sauny, wchodzisz do jeziora i w ogóle super, i pachnie tym drewnem i coś takiego nam się e, chciało. No i szukaliśmy trochę tych saun i w większości to są albo właśnie gdzieś w hotelach, w jakichś tam spa i różnych historiach, e, a takie nie chcieliśmy, no albo elektryczne, a myśmy chcieli właśnie taką.
Taką właśnie znaleźliśmy tutaj w tym parku. Mamy saunę, dookoła dzicz, las, gęsty las, mam nadzieję, że niedźwiedzi nie ma. E, I w tej chwili idę rozpalić ogień w tej saunie. Widzicie, tu jest wyjście, mm, wyjście do jeziora. Tam będziemy moczyć swoje zgrzane ciała, mam nadzieję. A teraz wchodzę do roboty, bo najpierw trzeba tą saunę po prostu rozgrzać, rozpalić. Więc idę to zrobić. W środku mamy taki pokój, pokój, pomieszczenie, gdzie możesz odpocząć po zgrzaniu się. Tu jakieś są ręczniczki, czy ręczniczki, wieszaczki na ręczniczki. I sala główna jest tutaj, spore pomieszczenie. Pachnie ładnie trawką. Tu jest jakiś prąd, chyba może włączę, gdzie widać lepiej. O, coś tu jest. Takie wielkie, widzicie, baniaki chyba na wodę, nie wiem. Tu świeczkę sobie można zapalić, widok na zewnątrz. No, a tutaj mamy wielkie drewniane e, ławy, gdzie sobie usiądziemy. No i piec, za który się za chwilę zabiorę. Kamienie, nic nie widać, ciemno. Piec, który muszę iść teraz ogarnąć i przygotować do rozpałki. Myślę, że to się... Ciekaw jestem, jak długo to się będzie rozpalało, nagrzewało, bo nigdy nie nagrzewałem osobiście takiej drewnianej sauny, więc nie znam czasu i przestrzeni, jak to długo trwa. Do roboty. A dzisiaj pogoda teraz się zrobiła idealna na saunę, bo nie ma, nie jest ciepło na zewnątrz, więc <clears throat> jest poczucie chłodu, więc z przyjemnością wygrzejemy swoje cielska. A tutaj zobaczcie, drewno ładnie pociapane, sporo tego jest e, w tej budce. Obok jest nasza sauna. No więc do roboty, chłopy złoty. Coś. Drewno powinno być suche. Zobaczymy, jak szybko to pójdzie. No zobaczmy. Już nam się pali. Kamienie są tu. Teraz trochę widać lepiej. Zobaczymy, jak to długo się rozpala. Może nie są wiadra do napełniania. Teraz pójdziemy do jeziora po wodę. I będziemy sobie tutaj ogarniać kuwetę. A tutaj jest taki taki naturalny, zobaczcie, jakie super. Wszystko takie. O, muszę sobie zasunąć, co by ciepło nie uciekało. To jest takie fajnie wrzeźbione.
I zobaczmy. dziesięć minut za nami. Jakie jest odczucie? No jest cieplej. Oczywiście jest po prostu cieplej, a nie gorąco, więc jeszcze daleko do tego, żeby było komfortowo, żeby tu wchodzić nago. No ale rozpaliło się. To najważniejsze. Zaraz dorzucimy drewienka i myślę, że będzie dobrze. Cisza, spokój. Jest po prostu super. Tam lekkie okienko. Wszystko zaparowane. Aparat nie daje rady. Wszystko zamazane. O.
Jak było, Matuś?
Było fantastycznie. Woda jest w jeziorze bardzo ciepła w porównaniu z tym, co jest na zewnątrz. A teraz jak wyszedłem, w ogóle jest ciepło. W ogóle nie mam potrzeby się ubierania. Chyba tak przez całą noc będę łaził. Super, naprawdę super. I świetne przeżycie. Poczuć to, że możesz wyjść z sauny i się położyć od razu, skoczyć do wody. To jest po prostu rewelacja. A jak ta woda jeszcze jest taka przyjemna, uh, super. I wracamy po dwugodzinnym saunowaniu, gdzie było przepysznie. E, no po prostu bomba. Wracamy wygrzani z Anusią. Naprawdę pierwszy raz miałem okazję, nie, pierwszy raz nie, ale, ale dawno już nie miałem okazji tak po prostu w takiej saunie tradycyjnej być z możliwością wejścia do jeziora. Cudnie. Także dzień bardzo udany. Mimo tego, że pogoda dookoła taka jest, jaka jest, a może tym bardziej udany, no bo w taką pogodę się przyjemniej saunuje. Gdyby było słońce, ciepło, to pewnie nie byłoby takiej frajdy, takiego fanu. A teraz jest po prostu zarąbiście. Kończymy na dziś. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Hej!